Oczywiście ci, którzy są rzeczywiście, chcą się w Europie w jakiś sposób osiedlić i nie przychodzą tu może ze złymi zamiarami, tylko przychodzą w poszukiwaniu lepszego życia. Pewnie tak dokładnie postąpią, jak pan redaktor przed chwilą powiedział. Natomiast będzie wśród nich również pewna grupa, która nie szuka tutaj lepszego życia, tylko szuka tutaj pola do wojny religijnej, do tego, żeby dżihad, świętą wojnę przeciwko chrześcijanom w Europie toczyć. I ci nie zamówią autokaru i nie wyjadą, tylko oni tu chętnie zostaną. Oni tutaj wraz z tymi uchodźcami przybędą i będą tą wojnę religijną próbowali rozniecić w Polsce, która dzięki Bogu dotychczas uniknęła tych tragicznych doświadczeń, które już są udziałem Francji, Niemiec czy Belgii, gdzie ten terroryzm islamski pokazał swoje prawdziwe oblicze i swoją straszną, straszną moc. Więc musimy, reasumując, musimy być silni w regionie, musimy potrafić przekonywać naszych partnerów, że tych obszarów wspólnego działania powinno być więcej. To będzie na pewno trudniejsze niż takie przekonanie w kwestii uchodźców, bo chociażby polityka wobec Rosji, wobec agresywnej polityki rosyjskiej, wobec tego, co dzieje się na Ukrainie, tu widać, że trudniej jest znaleźć wspólne słowo, wspólne zdanie, chociażby w obliczu polityki węgierskiej, która no gdzieś, prawda, tak, to jest temat na odrębną dyskusję.
No, to jest oczywiście temat, panie pośle, na odrębną dyskusję, bo trzeba by się wrócić do historii pewnie, żeby zrozumieć Węgrów, ale...
Natomiast to nie znaczy, że my nie powinniśmy też przekonywać naszych partnerów do słuszności naszych poglądów w tych innych kwestiach, ale w tej chwili kwestia uchodźców jest rzeczywiście kluczowa. To jest coś, co przed nami. Wypowiedzi niektórych komisarzy unijnych, którzy no, dają w tej chwili nawet terminy pewne na przyjęcie grup uchodźców i mówić, żaden kraj się nie może przed tym migać, bo takie słowa padają, no pokazuje, ten nacisk będzie bardzo silny. I kiedy będziemy sami, kiedy bylibyśmy sami, byłoby nam dużo trudniej skutecznie te pomysły, fatalne pomysły zablokować, niż kiedy będziemy